5 oznak, że śpisz na niewłaściwym materacu. Dzisiaj przedstawię Ci je wszystkie. Dzień dobry, Agnieszka Czarnecka-Bańkowska od 30 lat zajmuje się dopasowywaniem materacy do Waszych uwarunkowań. Po pierwsze, ból. Ból w okolicy lędźwiowej, bóle głowy, bóle barków, bóle szyi. To znaczy się, że Twój materac albo stracił właściwości, albo już nie jest dla Ciebie wskazany. Po drugie, śpisz płytko. Sen jest przerywany, wybudzasz się bardzo często. To znaczy się, że materac również nie zapewnia Ci dostatecznego podparcia, a Ty nie możesz wejść w tą głęboką fazę snu, która jest bardzo kluczowa dla naszego przede wszystkim mózgu, tak, aby wszystkie neurony poprawnie pracowały. Więc tutaj też jest to sygnał do tego, że śpisz na niewłaściwym materacu, wybudzanie się w nocy. Trzecia oznaka, nie umiesz znaleźć dogodnej pozycji. Wiercisz się, kręcisz, tak niewygodnie, tak źle, tak też tutaj gdzieś tam coś ciśnie. To znaczy się, że materac jest niedopasowany do Twoich potrzeb. 4. Nierówności odkształcenia materaca i tego nikomu nie muszę tłumaczyć. Materac jest po prostu już nie podpiera dostatecznie w odpowiednich punktach. No i piąta oznaka, że śpisz niewłaściwie, to już jest wiek materaca, czyli kilkanaście lat, być może ze względów estetycznych warto by było już, a nawet nie być może, tylko na pewno pomyśleć o wymianie materaca na lepszy i nowy. Jeśli te informacje mogą być dla Ciebie przydatne, zapisz sobie tą rolkę, udostępnij, możesz nas polubić, jak kto woli. Natomiast osoby, które są zainteresowane konsultacjami osobistymi ze mną, zapraszam do kontaktu. Można umówić się telefonicznie, można też odwiedzić nasz salon, salon CośNaSen Materace Łóżka Premium Katowice. Do zobaczenia!